Pierwsze odznaki wiosny już są i można powiedzieć, że wiosna zbliża się do nas dużymi krokami. Wszystko ładnie wychodzi z ziemi. No trochę uporządkowaliśmy ostatnio. Troszkę roboty było, ale tak jest co roku i po prostu tej pracy wcale nie ma aż tak bardzo dużo, więc nie jest tak źle. Proszę, dereń już z listkami, a za nim bambus. Tutaj pęcherznica. A tu zobaczmy już rozchodnika, jak piękna kępa nam wyszła. On jakoś tak jako pierwszy tak mocno wyszedł, bo inne jeszcze dopiero się pokazują. Tutaj już kompostu rzuciliśmy na te grzędy. No a tu mamy, o tutaj też jest, proszę, kolejny rozchodnik. A tutaj, proszę bardzo, mamy ciemiernika, który zaczyna dopiero nam mocniej kwitnąć. Te kielichy się za chwilę otworzą. To jest z tych późniejszych ciemierników. On będzie kwitł z miesiąc, tak. A nad nim u góry sesleria wiosenna zakwitła. Proszę. Tu jeszcze jest trochę roboty. Tutaj są te oczka, które dziś zrobiłem w tym roku, zacząłem, także to będzie wszystko dopiero powolutku obsadzane, ale w środku już przeniosłem lilie, które były w innym miejscu.
No, zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało porą letnią. No, a tutaj nie sposób popatrzeć, jak pięknie wygląda tawułka kwitnąca, wypuszczająca listki w takim kolorze czerwonawym. Ona będzie, wiadomo, później zielona. Obok kolejna pęcherznica. Tam jest jeszcze nieposprzątany, nieporobione z tyłu w głębi, ale jeszcze nie przycięta budleja, która w przyszłym tygodniu będę ją ciął. No i tak generalny lewa strona ogrodu, patrząc od tyłu, jakby już przygotowana. No jeszcze tam, tak jak mówiłem, jeszcze tam kawałek będzie robiony. No tutaj już wszystko tylko czeka do tego, aby bardziej rosło i później kwitło. Wszystko ma swój urok, jak jest cieplej. A tutaj mamy żurawinę, którą posadziłem w wodzie. No i liczymy, że w tym roku będą owoce. No i pierwszym akcentem wiosennym kończymy ten filmik bratkami, które są same w sobie przepiękne.